Cześć, siemanko, z tej strony Karol. Witam Was z mojej kanapy, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób dropować, co robić, czego nie robić, jak uchronić się przed naprawdę groźnymi upadkami, przenosić swoje umiejętności z mniejszych przeszkód na większe, do takiego stopnia, że dropujecie z tak dużych przeszkód, że inni patrząc na Was będą po prostu zdziwieni. Poruszymy sobie dzisiaj takie kwestie jak ustawienie stóp, sposób zjazdu, przenoszenie ciężaru ciała, co może pójść nie tak, jak się uchronić i generalnie na co po prostu zwrócić uwagę. Pierwszą rzeczą, jaka będzie tutaj bardzo istotna, jest ustawienie stóp na desce podczas dropowania. I teraz tak, najlepiej będzie, jeżeli ustawicie sobie stopę w ten sposób, że tylna noga stoi sobie wygodnie na tailu. Może być ona na środku, może być w całości. Unikałbym raczej sytuacji, gdzie jest na krawędzi taila, a już na pewno nie zjeżdżamy sobie na piętach, a przednia stopa jest w całości przyklejona tutaj do deski. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ustawicie sobie przednią stopę na desce i będzie ona dotykać jakże i palcami, także i piętą, to podczas dropowania, jeżeli skręcicie w jakąś stronę, będziecie w stanie manewrować deską w taki sposób, żeby wytorować kierunek jazdy. Jeżeli natomiast ustawicie tą stopę tak, że będą na przykład palce za mocno wystawać i pięta będzie schowana, no to na przykład jeżeli zaczniecie sobie skręcać po dropie delikatnie w prawo, no to już raczej nie wykręcicie tak, żeby wrócić na pięty, bo po prostu ta dźwignia, którą będziecie chcieli tutaj utworzyć, będzie zbyt mała. I analogicznie jest w drugą stronę. Jeżeli pięta będzie wystawać, a palce będą schowane, no to w trakcie dropowania, jeżeli zaczniecie naciskać troszeczkę za mocno na pięty, to już nie wytorujecie tego na palce. I takie ustawienie stóp w trakcie dropowania starałbym się posiadać za każdym razem. Czyli reasumując, tylna stopa mniej więcej na środku, raczej nie na pięcie, raczej nie za bardzo na palcach, przednia w całości dotyka jakże i przedniej, także i tylnej krawędzi deski. Kolejnym elementem będzie wasze ciało, bo oprócz ustawienia stóp bardzo istotne jest to, w jaki sposób dropujecie. Nie unikałbym takiej sytuacji, że dropuje się tak jakby bokiem. Raczej starałbym się za każdym razem, kiedy przychodzi wam do dropowania, delikatnie otworzyć się w kierunku zjazdu. To pomoże wam trochę bardziej psychicznie, ponieważ jeżeli przyjdzie taka sytuacja, w której będziecie musieli się wywrócić do przodu, no to będąc otwartym delikatnie do przodu, prawdopodobnie polecicie na swoje nadgarstki i kolana, a jeżeli będziecie bokiem, no to po prostu przykleicie do podłogi barkiem, a to jest po prostu o wiele bardziej bolesne niż po prostu zamortyzowanie tego dłoni. Przygodę z dropowaniem najlepiej będzie zacząć sobie od takiej przeszkody jak bank albo jakaś mała górka i najlepiej będzie to robić w taki sposób, że koła, które mamy z tyłu przy tailu, są na płaskiej części przeszkody, a koła przednie wystają delikatnie za linię zmiany kąta. Dlaczego w ten sposób? Ponieważ jeżeli ustawicie sobie deskę z kołami, które macie przy tailu po stronie zjazdu, to w trakcie dropowania deska będzie wykonywać lekkiego manuala w dół. No i z reguły bardzo mało osób umie manuala na początku przygody swojej z deskorolką i raczej spanikuje po prostu, a w związku, że spanikuje, no to prawdopodobnie odchyli się do tyłu i już dalej to raczej nie muszę odpowiadać. Każdy raczej widział takie upadki w swoim życiu albo gdzieś na nagraniach. Nie są to przyjemne upadki, lepiej ich unikać. Także najlepiej będzie dropować z przeszkód z płaskiej jej części, a przednie koła opuszczać w stronę kąta zjazdu. Można oczywiście zacząć sobie też robić takie symulowane dropy na ziemi, czyli po prostu stać sobie na tailu, pochylać się do przodu i następnie przez to pochylenie opuszczać przednie koła. To również jest fajna metoda na to, żeby po prostu przełamać troszkę lęk i zbudować fajny nawyk. Im bardziej będziecie w stanie dropować sobie powiedzmy z banku lub squatera, na którym nie ma copingu, to możecie coraz bardziej zbliżać te koła, które są z tyłu, do krawędzi zjazdu, po to, by nauczyć się, że ta deska bardzo długo musi się opuszczać w dół. Im bardziej nauczycie się tego, że ta deska wykonuje bardzo długie opuszczenie w dół i tak naprawdę drop to jest taki bardziej free fall, aniż jeżeli po prostu wyprostowanie nóg, no to na pewno będziecie bardziej przygotowani do tego, żeby już po prostu stanąć sobie na tailu, na copingu lub na krawędzi zmiany kąta i po prostu pochylić się na tyle długo do przodu, że ciężar, który przeniesiecie, pomoże Wam po prostu opuścić przód i zjedziecie sobie do dołu. Kolejnym z najważniejszych elementów przy dropowaniu z jakiejkolwiek przeszkody jest to, że na początku musicie zapracować swoją górną częścią ciała, a następnie dopiero poprowadzić za tym nogi. Co mam na myśli przez to? Chodzi o to, że wyobraźcie sobie, że jesteście takim trójkątem i wszystko idzie od góry. Powiedzmy, że na samym wierzchołku jest wasza głowa, potem są barki, następnie są biodra, potem są kolana, a na, sto- na końcu stopy. No i teraz, żeby w odpowiedni sposób zdropować, nie może być tak, że tylko przesuwacie głowę i barki do przodu, a następnie chcecie stopami wcisnąć, no bo niestety większość ciężaru ciała oparta jest mniej więcej w środkowej części ciała i jeżeli wasze tylko barki oraz głowa pójdzie do przodu, a za nimi stopy, no to tak naprawdę dalej jesteście ciężarem ciała po stronie płaskiej części przeszkody, a nie po stronie zjazdu. No i to może spowodować oczywiście to, że po prostu polecicie do tyłu. Niby tam coś wciśniecie do przodu, niby coś spróbujecie do przodu przenieść tego ciężaru ciała, ale tak naprawdę przez to, że dalej zalegacie na nodze z tyłu, no to to po prostu spowoduje, że na dwóch kołach prawdopodobnie zjedziecie w dół, a finalnie po prostu uderzycie plecami o przeszkodę. Starajcie się unikać czegoś takiego. W jaki sposób unikać czegoś takiego? Przede wszystkim najlepiej będzie po tym, jak już ustawicie się do dropa, ugiąć kolano. To jest taki bardzo ważny element, ponieważ e, tak naprawdę drop to już, tak jak wspominałem, jest free fall, a nie prostowanie nóg. Jeżeli już jesteście na ugiętych nogach, przesuwacie środek ciężkości najpierw głową, potem barkami, następnie biodrami i za tymi trzema elementami na pewno pójdą stopy. I w takiej sytuacji, jak już przeniesiecie ciężar ciała z nogi, która jest z tyłu, na nogę, która jest z przodu, to spowoduje to, że po prostu zjedziecie do dołu po przeszkodzie. Musicie mieć też na uwadze to, że drop to nie jest jazda po płaskiej ziemi. Jeżeli macie zamiar dropować, to musicie uświadomić sobie to, że tak naprawdę będziecie pod kątem zjeżdżać w dół. I to jest taki bardzo też ważny element, że osoby, które na początku zaczynają przygodę z deskorolką, zapominają o tym, że jak stoją sobie płasko na kłoterze czy bęku, to to nie znaczy, że z takim samym ustawieniem będą zjeżdżać. Trzeba mieć to na uwadze i po prostu zawsze dążyć do tego, żeby nasze ciało było po stronie zjazdu, pochylone do dołu, a na pewno nie wyprostowane, a już na pewno nie odchylone do tyłu.
Warto również zwrócić uwagę na to, gdzie patrzycie w trakcie zjeżdżania. Często widzę, jak osoby, które zaczynają dropować, gdzieś tam błądzą z wzrokiem na horyzont. To jest bardzo niekorzystna po prostu sytuacja, w której ktoś próbuje się znaleźć. Najlepiej zapamiętać to, że po prostu jeżeli jeździcie sobie do przodu po płaskiej ziemi, to zawsze patrzcie na horyzont, natomiast jeżeli wykonujecie jakiekolwiek ewolucje, to patrzcie na przeszkodę, na której wykonujecie tę ewolucję, a przede wszystkim na stopy na desce. Jeżeli macie zamiar dropować z quartera, no to patrzycie sobie na stopę, którą macie z przodu, na część nosa oraz na przeszkodę, z której zjeżdżacie. Zwróciłbym na to uwagę, ponieważ serio, te wszystkie elementy, o których sobie dzisiaj mówimy, budują po prostu jedną wielką całość, która składa się na to, tą pewność siebie w trakcie dropowania. Jeżeli któregoś z tych elementów po prostu brakuje, no to już tak jak wspominałem kilka razy, można przykleić plecami do podłogi, a to nie jest przyjemne. Każdy z nas ma smartfona. Też na pewno bardzo ważne będzie nagranie siebie z boku. Można oczywiście najpierw nagrać siebie robiącego po prostu takiego dropa na podłodze, następnie powiedzmy na banku, a jak już czujecie, że na banku wam to wychodzi i czujecie, że jest to w miarę płynne, na nagraniu też dobrze to wygląda, nie widzicie, żebyście się jakoś odchylali za bardzo, no to już wtedy spróbowałbym po prostu na quarterze z copingu. Ale serio, jakby jeżeli mamy te telefony i one nagrywają w bardzo dobrej jakości, to warto z tego skorzystać. Powiedzmy, że kiedy ja zaczynałem jeździć na deskorolce, no to tych telefonów nie było, a jak były, to te nagrania były tak słabej jakości, że w ogóle prawie nie było nic widać, albo zanim ktoś to zgrał na komputer i pokazał, to już w ogóle. A dzisiaj przez to, że mamy wysokiej jakości telefony z wysokiej jakości kamerami i jeszcze możemy sobie to oglądać w zwolnionym tempie, no to serio warto z tego skorzystać i, i zobaczyć, jak się to robi, bo niestety często wydaje nam się, że robimy coś w odpowiedni sposób, a potem na nagraniu patrzymy na siebie i mówimy: o kurde, przecież ja nie robię tego, nie robię tamtego i nie robię tamtego. No i chyba taki ostatni element dzisiaj, a tak naprawdę może i nawet pierwszy, no to będą ochraniacze. Oczywiście wiadomo, ochraniacze nie są cool, cool jest jazda bez ochraniaczy, bo przecież ja się nie boję i jestem kozakiem, nie? Tylko że bycie kozakiem to tak naprawdę umiejętne ratowanie się z sytuacji, które są nieprzyjemne, a nie po prostu leżenie na podłodze i płakanie z bólu. Więc byłbym za tym, żeby po prostu te ochraniacze były. Przede wszystkim oczywiście kask, no bo niestety tutaj upadając przy złym zdropowaniu można uderzyć głową o ziemię, a głównie potylicą, także no raczej bym się chronił przed tym. Kolejne elementy, no to na pewno będą ochraniacze na nadgarstki i kolana. Dlaczego? No bo z reguły jak już się upada, no to pierwszą formą kontaktu prawdopodobnie będzie ręka, a dokładnie dłoń, także jak upadniecie na ochraniacz, to może troszeczkę mniej ta, ten staw będzie bolał. No a jak już upadacie do przodu, to prawdopodobnie oprócz rąk zaangażujecie też kolana, więc wypadałoby mieć i na nadgarstki oraz na kolana. Także serio, zwróćcie uwagę po prostu na to i jeżeli macie taką możliwość, to na początku przygody z dropowaniem lepiej po prostu ubrać się w te wszystkie elementy i być po prostu zabezpieczonym na ewentualny upadek albo jakąś niefortunną sytuację.
No i to chyba będzie wszystko w tym filmie. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie palec w górę. Jeżeli uważacie, że któryś z tych elementów pomógł Wam w nauce dropowania, to możecie wpisać to w komentarzu. Będę wdzięczny również za subskrypcję kanału. A jeżeli chcecie się nauczyć jeździć na deskorolce pod okiem instruktora, to zapraszam Was do mojej szkółki Skate Club na zapisywanie się na zajęcia. Zajęcia prowadzę głównie w Warszawie, w dwóch lokalizacjach, na Potockiej oraz w A W Parku. No ale więcej szczegółów, jeżeli będziecie zainteresowani, no to odsyłam Was do swojego Instagrama. Link będzie w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!